Pogadajmy o kompresorach, bo może to niektórych z was zaskoczyć, ale robią one dużo więcej niż tylko kompresują. A zaczęło się to dawno, dawno temu. Jeszcze nie było autotuna w Reaperze. Kompresory były takimi kostkami, bo nie było w ogóle komputerów, w sensie były, ale nie nagrywało się na nich muzyki. Wszystko było analogowe. Kompresor to było takie pudełko, trochę jak PlayStation albo Xbox. Ten kompresor dostawał sygnał audio, a potem wypuszczał go dalej na mikser, na różne inne urządzenia i po prostu kompresował dźwięk. Ale ponieważ dźwięk był analogowy i kompresor był analogowy, tam nic nie było cyfrowo, komputerowo, wszystko było analogowo, dodawał w pewnym sensie troszeczkę swojej barwy, tak zwanej saturacji. Zmieniał troszeczkę dźwięk, zmieniał troszeczkę jego charakterystykę, nadawał mu takiego trochę koloru. Trochę tak jak robienie zdjęć na kliszy. Kiedy robicie zdjęcia na kliszy, a nie cyfrowym aparatem, to trochę tak jakbyście już filtry na Instagramie na nie narzucili, ale w ogóle jest 100 razy lepsze niż na samym Instagramie. I właśnie tak jest z analogowymi kompresorami. Potem przyszły komputery, ludzie stwierdzili, że przez tyle lat cała ta muzyka, byliśmy przyzwyczajeni do dźwięku tych różnych analogowych kompresorów, które tak naprawdę stworzyły nasz słuch, nasz gust i ludzie postanowili, że będziemy naśladować w wersji cyfrowej, w wersji komputerowej charakterystykę tych kompresorów analogowych. Dokładnie tak jak robią filtry na Instagrama. Wasz kompresor w miksie może dodawać różne charakterystyki, może udawać jakiś tam analogowy kompresor, który istniał, bądź nie. Przejdźmy do rzeczy. Najbardziej popularnym kompresorem, który był używany kiedyś i dalej jest używany w formie analogowej, to jest LA2A. To jest taki kompresor, który po prostu narzucamy na wokal i on robi nam fajne rzeczy, robi nam cuda. I tak się składa, że do 31 października możecie sobie taki emulator LA2A na komputer załatwić i mieć właśnie taki emulator, taki kompresor analogowy w formie cyfrowej za darmo. To nie jest film sponsorowany, ja po prostu o tym wam mówię, bo tak, chcę wam o tym powiedzieć, bo to jest super fajna okazja. Ja dowiedziałem się o tym sam od mojego kursanta z Discorda kursu Mix Mastering, gdzie po prostu wrzucił nagle ten kompresor, a ja byłem w trakcie miksu i szczerze uratował mi ten kompresor mix, ale przejdziemy do tego dalej, bo chciałbym wam pokazać, o co dokładnie chodzi z tą barwą, charakterystyką i jak to właściwie działa. To jest fala. To jest po prostu fala. Jej częstotliwości wyglądają właśnie w ten sposób i brzmi właśnie tak. Najprostszy basik, można by było to tak to nazwać. Nakładając kompresor LA2A, emulator LA2A od UA, Jezus, skomplikowane, otrzymujemy inny dźwięk.
Ten kompresor nie tylko kontroluje poziomy głośności, ale dodaje też coś, co się nazywa wartościami harmonicznymi, albo można też to nazwać saturacją. Generalnie to jest tak, jakbyśmy właśnie na zdjęcie nakładali jakiś tam filtr. Oprócz poprawiania jasności, kontrastu, poprawiamy też troszeczkę kolorki, dodajemy jakiś tam analogowy filtr. I to właśnie robi ten kompresor. On ma tylko dwa pokrętła, więc jest prawie jak kompresor dla idiotów. Zresztą kompresor dla idiotów brzmi tak z tą falą. Piękne jest to właśnie, że to są tylko dwa pokrętła. Ustawiamy tylko gain reduction, czyli to, jak bardzo nasz sygnał będzie ściszany przez kompresor i ewentualnie gain w sensie podgłoszenie tego sygnału. I właśnie w miksie, który robiłem, kawałka, którego jeszcze nie ma, ale pracuję sobie nad takim numerem, miałem duży problem z tym wokalem. On mi się wydawał jakiś taki napompowany i po prostu narzuciłem LA2A.
Tańczę breakdance do smutnych numerów, w końcu przyszła jesień, robię formę, no i tracę formę, tak chyba co wrzesień.
Widzicie zresztą, że tam jest strasznie dużo wyłączonych wtyczek, bo miałem tam zwykły kompresor zapięty, po czym próbowałem nadać jakiegoś charakteru, nadać stylu, jakby dopracować ten miks różnymi wtyczkami. A kiedy dosłownie w trakcie miksowania zerknąłem na Discorda mojego kursu i tam ktoś rzucił, hej, patrzcie, jest promocja na darmowy kompresor, mówię, bach, ściągam. No i wrzuciłem, wyłączyłem wszystkie wtyczki, dodałem tylko tam bodajże delikatną saturację i jakieś tam lekkie jeszcze poczyszczenie na końcu, ale to są bardzo szczegółowe rzeczy i cały chain to jest tak naprawdę de-esser, oczyszczenie, equalizer, kompresor i jakieś tam dwa kosmetyczne wzmocnienia.
Jak mam się odnaleźć tutaj, gdy wszystko ciągnie mnie w dół? Jak nie przestać czuć, gdy emocje przelałem dawno na tłuszcz, całe życie.
Z włączonym i wyłączonym porównanie.
Tańczę breakdance do smutnych numerów, w końcu przyszła jesień, robię formę, no i tracę formę, tak chyba co wrzesień. Nie liczę, że przyjdzie koniec i że się wyleczę. Wciąż sam na wojnie, oni chcą, bym skończył z byciem outsiderem.
I na samym końcu zobaczcie jeszcze z samym kompresorem, ten zwykły, suchy wokal wyciągnięty z mikrofonu z samym darmowym kompresorem.
Przelałem dawno na tłuszcz, całe życie widzę szary bruk i brak nadziei. Wytłumacz, jak mam coś przeżyć, przeszłość nie byłaby piękna, gdyby nie odeszła, ale ciągle we mnie siedzi.
No według mnie piękna sprawa i możecie nadać troszeczkę fajnej barwy swoim wokalom, także daję wam znać, że ten kompresor jest do 31 października bodajże za darmo, także fajnie, dobrze, dobrze o tym wiedzieć. Przypominam, że jeżeli chcecie robić muzę i chcecie nauczyć się, jak zrobić dobry kawałek, to link macie w opisie i tam macie dokładnie podane, jaką drogą podążać, żeby zrobić dobry rap. <laughs> A przez cały ten odcinek dźwięk z tego mikrofonu był przepuszczany przez kompresor, który omawiamy, więc macie dowód jeszcze przez cały film na to, jak fajnie to brzmi.